Kiedyś więzienie było tematem tabu. Niektórzy tacy są, a niektórzy patrzą na to normalnie i widzą, że jak poznają historię, bo są ciekawi, bo za różne sytuacje można trafić, tak? Jak są ludzie ciekawi tego, jak, a tym bardziej jak słyszą, że człowiek był uzależniony, to nie jest tak, że niektórzy przypinają łatko, bo więzień ten, tylko dopiero gdy wysłuchają człowieka i widzą po człowieku, to nie mają takiego podejścia jak w Polsce, bo w Polsce ludzie, no nie oszukujmy się, jest dyskryminacja dla ludzi, którzy odbyli jakąkolwiek karę w zakładzie karnym. No jest dyskryminacja, no. Oczekują na przykład, w Polsce bardzo często oczekują przecież papieru niekaralności, prawda? Bardzo często, bo wiem, bo sama miałam z tym problem. Ja to widzę. Się boją, już na przykład boją się, że coś przy mnie zginie, pilnują bardzo swoich rzeczy, to widać, że ktoś coś takiego robi. Bo jeszcze mam ciemną karnację, jak w ogóle na mnie od razu, że jestem pochodzenia romskiego. No w Polsce cały czas do mnie mówili, że jestem cyganką, a wiadomo jak w Polsce reagują na cyganów. No ja to się czuję jak wśród swoich, bo tu pełno jest y, ludzi z Marrakeszu, z Maroka, ludzi o ciemnej karnacji, ludzi o ciemnej, o ciemnej skórze, bo czuję się tutaj silna. Ktoś, kto będzie jakoś podejdzie też tego zrozumieniem, ktoś, kto wie, jakie życie ktoś kiedyś miał, w sensie nawet nie patrzeć jaki bagaż doświadczeń, tylko ogólnie samo to, że był uzależniony, że postawił na, na szali swoje życie i zdrowie, a wolność. Bardzo dobrze, że trafiłam tam do więzienia, ponieważ uratowało mi to życie. Dla mnie wolność to być wolnym swojej duszy, że twoja dusza jest wolna, to po prostu ty jesteś wolny, nikt z tobą nie rządzi. Nic. A gdy uzależniony jesteś od czegokolwiek, nawet od papierosów, to ten papieros rządzi człowiekiem. Tam też jestem wolna, gdy jestem taka jak teraz. Tam też jestem wolna, bo to są tylko mury, do których ja sama siebie wprowadziłam. Nikt mnie tam na siłę nie trzymał, ani nie zaprowadzał. To jest moja kara. Zmieniłam całkowicie swoje życie. Po prostu zmieniłam województwo, miasto, ludzi. Wiedziałam, gdzie wychodzę, ale to było dla mnie nowe, ponieważ nie znałam tego miejsca. Nigdy w tym miejscu nie byłam. Już jestem jakiś czas na wolności i pierwsze miesiące było bardzo ciężko, w sumie pierwszy rok. Okres największej mojej próby. Pobyt w zakładzie karnym to nie jest jakiś taki, to jest po prostu no kara, to tak jak się dziecko karze za to, że na przykład no coś źle zrobiło, po prostu popełniło się przestępstwo, trzeba było odpe- odpełnić karę. Ale tak naprawdę największa próba i życie tak naprawdę to jest, gdy się opuści tamte mury. Bo można mówić wiele, ale ile człowiek z tego wyniesie, to tylko od człowieka zależy i dla ludzi uzależnionych, takich jak ja, to ten czas próby był najgorszy.
Bo wiele miałam potyczek. Wiele. Kłód pod nogi mi rzucali, tyle nadal rzucają. A ja buduję z nich schody. Podnoszę i buduję z nich schody, ponieważ nie mówię, że zawsze jest okej. Bo wiele razy już prawie byłam już w takim miejscu, że mogłam wrócić tam, gdzie zaczęłam, zanim trafiłam do więzienia. Ale jak się w porę opamiętałam, dlatego wyjechałam z Polski. Myślałam, że tylko zmiana województwa da radę. Jednak nie musiałam, bo byłam trochę gdzie indziej w innym województwie, ale zaś mnie ciągnęło do po prostu wracałam, chciałam myślami do uzależnienia, wracałam bardzo często. Dlatego wyjechałam, ponieważ tu za granicą, gdzie mieszkam, nie ma kontaktu z dopalaczami. A w Polsce, jak wiemy, jest tego na każdym rogu. I to jest dla mnie straszne zabójstwo mnie samej po prostu. Już nie chodzi o tam organy, że to wyniszcza, tylko po prostu o zabójstwo mnie samej, szacunku do samej siebie, a już nie mówiąc o rodzinie i innych rzeczach. Wiadomo, że najważniejsze w życiu to kochać samego siebie, bo jak człowiek siebie kocha, to i szanuje. To zrozumiałam w momencie, gdy wyszłam. Ja w pewnym momencie ja popłynęłam, parę razy zaczęłam brać i gdy już tak się ocknęłam, mówię, Boże, co ja robię? I spojrzałam się na mojego męża, który mnie z powrotem w to wciągnął. Wtedy powiedziałam dość. Nie chciałabym, żeby ktoś tak robił mi. Więc nie chciałabym, żeby moje dziecko robiło tak mi. A ja robię tak moim rodzicom i robię tak moim dzieciom. W tym momencie zajebiście, ale było ciężko. Jak tu przyjechałam, jestem tu ponad rok, a od paru miesięcy nie jestem z moim mężem, od kiedy od niego odeszłam, życie mi się układa. Nie mam bagażu problemów, nie stwarza mi problemów, nie, od kiedy, od kiedy z nim nie jestem, nie zwolnili mnie z pracy. Przepraszam, nawet w Polsce powiedziałam do niego, słuchaj, zobacz, co ja znowu robię? Mówię, ja nie wrócę tam, skąd zaczęłam. Ja wyjeżdżam. Ja w ciągu pięciu dni załatwiłam pracę. Trzy prace przez niego straciłam. Bo tutaj jak przyjeżdżasz w parze, to jak jedna osoba coś zrobi z pary, to wiadomo, dwójka leci. A tu agencyjne domy, to jak ktoś ma, ty u kogoś mieszkasz i dla kogoś pracujesz, on ma nad tobą władzę. Jeszcze w obcym kraju? Tam jak ktoś nie zna prawa, mnie tak zrobili dwa razy na początku, jak przyjechałam. Zwolnili nas przez niego i mówią, macie pięć minut na opuszczenie domu. Jak pięć minut? Na ulicę? Jego to nie obchodzi. Wszystko zabijasz, znaczy spakujesz do torby i out z domu. Ale jak się pozna prawo i prawo agencyjne pracowników tymczasowych, zaczęłam się uczyć. Cztery tygodnie ma pracownik na to, aby opuścić lokację. Nie mają prawa. Muszą dać ci odprawę, muszą dać ci twoje godziny wakacyjne, muszą ci zapłacić twoje dni urlopowe.
Z dwóch pracy mi tego nie dali, bo o tym nie wiedziałam. Moja rodzina przez tą sytuację, zanim trafiłam do więzienia, dla, dla, dlaczego byłam w więzieniu, ja próbuję naprawić tę relację z moimi rodzicami, no ale ciężko, opornie, bo i wiele razy słyszeli przepraszam, wiele razy, no, no nie dziwię im się. Też ile razy bym mogła słyszeć, no dobra, przepraszam, tak stopniowo buduję, no ale nie miałam wsparcia, nie mam do tej pory. W instytucji <laughs>